Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak jak, światło maluj tak jak Luluś.
Luluś, narysuj konia!
Wio! Wio! Prrr! Dzień dobry, dzieci! Jestem wielki wódz Indian Luluś.
Dzień dobry, wielki wodzu Indian Lulusiu!
Naprzód! Wio, wio! Dzień dobry, dzieci! Jestem wielki wódz Indian Kropka!
Dzień dobry, wielki wodzu Indian Kropko!
Ej, co cię tak śmieszy, Kropko?
Wcale nie wyglądasz jak Indianin, Lulusiu!
Naprawdę? O! Hmm, patrz, Kropko! Hmm. Wielki wódz Indian Luluś wie, że właśnie tą drogą ktoś niedawno przechodził.
Och, czyżby? A kto to był?
Hmm. Brat Ptaszek. <laughs> I co ty na to?
Cóż, ja, wielki wódz Indian Kropka, wiem, jak tańcem sprowadzić deszcz! Hejo, mi hanu, hanu, hejo, mi hanu, hanu. I co? Całkiem nieźle, hej!
<laughs> Mam dobry pomysł. Podobno prawdziwi Indianie jeżdżą na koniach. Poczekaj, zaraz wracam.
Na koniach! Oczywiście! No, dzieci, chcecie razem z nami rysować konia?
Tak!
<laughs> Hurra! Heja, mi hano, hano, heja, mi hano, hano.
Wróciłem. <laughs> Patrz uważnie, Kropko. Rysując głowę konia, musisz narysować taką linię. Najpierw ciągniesz ją w dół, a potem do góry. O tak.
Luluś, gdzie koń ma nos?
Konie nie mają takiego nosa, jaki ty masz. Tu narysuję dwie kropki, to będą nozdrza, a niżej kreskę, to buzia.
Wygląda, jakby się śmiał.
<laughs> Na czubku głowy rysuję dwa małe trójkąty, to uszy. I niżej dwie kropki, to są oczy. A teraz szyję, grzbiet i jeszcze bardzo długą, falującą linię. Tylne nogi.
Dwie tylne nogi. Długa linia brzucha i dwie przednie nogi. I łączę tę linię z głową.
A ja narysuję koniowi piękną grzywę. <laughs> Grzywa sięga mu aż do samego grzbietu. I jeszcze koń powinien mieć piękny ogon. O taki!
I kopyta, żeby mógł szybko galopować. Rysuję małe kwadraciki na końcu przednich nóg.
A ja narysuję kopyta przytylnych. Luluś, ten konik jest naprawdę piękny. Teraz trzeba obrazek
Pokolorować!
<laughs>
Chcesz kredkę brązową czy żółtą?
Brązową. Pokoloruję grzywę i ogon.
A jaką ma mieć maść?
Chcesz konia smarować maścią?
Nie, Kropeczko. Tak mówi się na kolor konia, a raczej kolor jego sierści. Albo włosia, rozumiesz?
Och, nabrałam cię.
Tada!
Cześć, kolego.
Witaj, koniu. Bawimy się w Indian. Może chcesz się z nami bawić?
Bardzo chętnie. Ja!
Co on wyrabia?
Bawimy się w Indian, czy nie? Jestem Mustangiem. Najpierw musisz mnie złapać, wodzu.
Hej, tak nie wolno! Nie uciekaj!
Zaczekaj, Kropko. Coś wymyśliłem. Żeby narysować konia, zacznijcie od głowy. Najpierw lekko zaokrąglona linia w dół, a potem do góry. Na pysku zróbcie dwie kropki. To będą nozdrza. I kreskę na buzie. Dwa małe trójkąty na czubku głowy to uszy. O tak. A dwie kropki niżej to oczy. Teraz szyję i grzbiet, a falująca linia schodzi niżej. Narysujcie dwie tylne nogi, potem brzuch i dwie przednie nogi. A teraz dociągnijcie linię w górę do głowy.
I pamiętajcie o grzywie i ogonie.
I o kopytach, żeby koń mógł szybko galopować. Teraz wystarczy go pokolorować. Hop! Wio, koniku!
Ja! <laughs> Lubię bawić się w Indian!
Złapałem cię! Do zobaczenia, dzieci!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś.
Luluś, narysuj wielbłąda!
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
O, dzień dobry, dzieci!
O, dzień dobry, dzieci! Ha, spójrz, jaka ładna górka!
Uhu!
<laughs>
Wow, wow, wow.
Hej, zaczekaj na mnie!
Ale było wspaniale!
O, chce mi się pić! Na pustyni jest bardzo gorąco.
Dla ciebie.
A!
Ojej, niestety.
O, jeszcze!
Nic nie ma.
Napełnij manierkę wodą.
Zaraz sprawdzę, ale do oazy jest dość daleko.
A, Luluś, a co to jest oaza?
To coś jakby ogród w środku pustyni i tam jest czysta woda.
Woda? Woda! Pośpiesz się, Luluś!
Juuu!
Prędzej biegnij, prędzej! O! Luluś!
Czy wiesz, Kropko, kto na pustyni biega prędko?
Kto?
Musimy mieć wielbłąda!
Wielbłąda?
Tak, on uwielbia pustynię. Z nim nawet najdłuższa droga upływa szybko.
Na co czekasz? Rysuj wielbłąda! Prędzej, Luluś, szkoda czasu!
Prędzej, Luluś, prędzej!
Rysowanie wielbłąda nie jest trudne. Najpierw rysuję dwie fale. O tak.
Jesteśmy na pustyni, a on rysuje morze. Bardzo dziwne.
Nie, nie, to wcale nie jest morze, tylko grzbiet wielbłąda z garbami. Teraz rysuję mu głowę, małe uszy, pysk, szyja, oczy i nos. Teraz kolej na nogi.
A pomogę ci!
Mm.
Oj! Jedna, druga,
Trzecia i czwarta. A na koniec ogon. Teraz możemy go już... Byłem pewien, że wiecie.
Ła, ła.
Witaj, wielbłądzie. Jestem Luluś, a to jest Kropka.
Witajcie, przyjaciele. Dokąd chcecie dziś pojechać?
Jedź do oazy, to gdzieś tam. Nie mamy ani kropli wody.
Naprawdę? Ruszajmy więc w drogę.
O, do oazy!
Wielbłądzie! Jeśli to dla ciebie nie kłopot, mógłbyś biec troszeczkę prędzej?
Aż tak bardzo się śpieszycie? Trzeba mi było od razu powiedzieć, urocza panienko.
Słyszałeś, co powiedział?
Tak, nazwał cię uroczą panienką.
To prawda, jestem urocza!
<laughs> Przed nami oaza. Wszyscy tu wysiadają.
Jestem wręcz wykończona.
Woda!
Woda! Ach, woda! Dzięki, wielbłądzie!
<laughs> Nie ma za co, Kropko.
Tak uważasz? Luluś, szybko do wody!
Juhu!
Uwielbiam się kąpać!
Chcesz ześliznąć się do wody po mojej szyi, panienko?
Tak, tak!
Spójrz, Kropko, manierka pełna.
A ty, wielbłądzie, też masz manierkę z wodą?
<laughs> Jeszcze lepiej. Moje garby są jak dwa zbiorniki pełne wody. Dzięki nim mogę obyć się długi czas bez picia.
Hej, zostaw trochę dla swoich przyjaciół.
Wybacz.
Czy chcecie narysować wielbłąda? Zacznijcie od dwóch fal. O tak.
To będą jego garby.
Oczywiście. Potem głowa, nieduże uszy, oczy i nozdrza. No i nogi.
Jedna, druga, trzecia i czwarta.
A z tyłu dorysujcie ogon. Jak już to wszystko narysujecie, pokolorujcie wielbłąda.
Och, ładnie mu w czerwonym, nie uważacie?
<laughs> Czerwony kolor zawsze bardzo mi się podobał.
Ruszamy karawaną przez pustynię! Do widzenia, dzieci!
Do widzenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia!
Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil, kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś.
Luluś, narysuj lwa! Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
Dziś zapraszamy was do cyrku na przedstawienie! Wielki treser Luluś będzie się starał poskromić wspaniałą biedronkę!
Hurra! Brawo!
Kropeczko, czy mogłabyś zająć miejsce na stołku?
Już lecę!
Nauczę cię skakać przez obręcz. Kiedy ja... O, o!
Skoczyłam!
Brawo!
Mm. W porządku. A teraz będziemy...
<laughs> Coś nie tak, Lulusiu?
Ależ nie.
Więc dlaczego jesteś smutny, co?
Ach, Kropeczko, niczego nie mogę cię nauczyć, bo ty wszystko umiesz. Niepotrzebny ci żaden trener. Ale kto potrzebuje trenera? Groźny lew! Zaczekaj, zaraz wracam.
Ach, lew? Nie wystarczy jakiś mały kotek?
Wróciłem! Patrz uważnie. Rysując lwa, zaczynam od podłużnej głowy. Teraz rysuję długi nos. O taki. I dwoje małych oczu. No i usta. Na czubku głowy robię dwa malutkie półkola. To będą...
Uszy!
No jasne! I jeszcze długa, gęsta grzywa wokół całej głowy. Teraz linia grzbietu lwa zakończona długim ogonem, podobnym do węża. O takim. Wreszcie silne tylne nogi i wielkie łapy. Tu brzuch. No i na koniec przednie łapy. Tada! Przedstawiam!
Jeszcze chwilę!
Hmm?
Zapomniałeś o pędzelku na ogonie.
Już jest!
A teraz możemy lwa
Pokolorować!
Pomaluję mu ciało i głowę na żółto.
Grzywa i koniec ogona będą brązowe.
A na koniec jego nos...
Zaraz, czekaj! Mam różową kredkę! Na czubek nosa! Gotowe!
Kochane dzieci, przedstawiam wam pana lwa!
Dzień dobry, panie lwie!
Co on robi, Lulusiu? Zasypia?
Rzeczywiście! Nie zasypiaj! Narysowałem cię, żebyś występował!
Nie ma mowy! My lwy przeważnie śpimy.
Tu jest cyrk, a on nie chce nic robić.
A mogę robić, co tylko chcę. <laughs>
Przeskoczysz z jednego stołka na drugi? Jak ja?
Oczywiście, każdy by to zrobił. Mm, mm, mm. O, mm, mm. O rety, muszę tylko poćwiczyć. Pokazałem wam, że umiem przeskakiwać. Mógłbyś narysować innego lwa, żeby mnie zastąpił? Jestem zmęczony.
Rysując lwa, zacznijcie od podłużnej głowy. Po środku narysujcie długi nos, nad nim dwoje małych oczu, a pod nosem usta. Pamiętajcie o malutkich uszach na czubku głowy i wielkiej kudłatej grzywie dookoła.
Potem narysujcie lwu grzbiet i długi ogon, który jest jak wąż.
Potem pociągnijcie linię w dół i narysujcie tylne nogi z wielkimi łapami. Teraz brzuch i dwie przednie łapy.
Nie zapomnijcie o pędzelku na końcu ogona. Proszę bardzo. I pokolorujcie lwa jak tylko chcecie.
Dzień dobry, kochani.
Witaj, lwie!
No chcę się zdrzemnąć. Czy wystąpisz w cyrku razem z Lulusiem?
Nie, mnie też chce się spać.
Ale ja byłem śpiący przed tobą.
O, ale ja bardzo potrzebuję drzemki.
Wygląda na to, że lwy albo śpią, albo
O!
Nie, właśnie tak.
sprzeczają się, który ma się zdrzemnąć.
A poza tym jestem większa od ciebie.
A teraz wy narysujcie lwa.
Hej.
Miłej zabawy!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
Wersja polska Studio G M C. Reżyseria i kierownictwo produkcji Andrzej Precigs. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Opracowanie dźwiękowe Tomasz Niezgoda. Udział wzięli Anna Maria Buczek, Joanna Pach i inni.